Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w kolejnym odcinku z prezentacji skinów. Czas na drugi z serii crossovera. Mieliśmy Sky, czas na Khana. Jak w przypadku Sky będziemy prezentowali jedno oraz drugie.
Oh hey, it's me. Oh hey, it's me.
I to może być jeden z też ciekawszych skinów na pewno. Będzie ta muzyka, którą w ulcie jest.
American! Oh hey, it's me.
Co prawda Voice już prezentowałem w formie w grze, ale myślę, że tutaj też wam pokażę.
Remember this. You can't stop my power. They're backstage. Life, now. Please, don't stop me now.
Od razu też mogę powiedzieć, ponieważ to już było też nawiązywane podczas showcase'u, że to jest taka jakby tematyka z Transformersów, trochę takich robotycznych. No trudno się nie zgodzić.
Lay down your life for me. Be ready to fight and to die.
O, ciekawe co to jest.
For the house, I stand stalwart.
Lay down your life for me. Be ready to fight and to die.
Ciężko mi powiedzieć, co to jest.
For the house, I stand stalwart.
Nie mam bladego pojęcia. Myślałem, że to jest jakaś też maska, ale raczej nie. No ciekaw jestem. Może to jest z projektu z muzyki, które tam w grafikach. O, jeszcze tam u sąsiada piesio szczeka, ten, ten jeden z bardziej znanych tutaj w okolicy. Dobra, no to co? Przechodzimy, bo w grafikach jest coś takiego, że w każdym z skinów jest jakiś temat muzyczny i są jakieś naprawdę charakterystyczne, na przykład jakieś te logotypy.
The strength of the team is each member. And the strength of each member is
To może tak być. Podobnie jak Sky, nie będziemy tutaj się opierali na talentów, może jedynie z tego Store of Bullets, bo to jeszcze wtedy zobaczymy, czy to będzie aż tak strasznie duża różnica. No dobra, zaczynamy. W ogóle ciekawe jest wygląd, w ogóle to jest kilka tematów w jednym, od robotycznego, jest trochę z smokiem, ja już mówię też o tych Transformersach, no i cyberpunkowo, no bo też trochę jest taki trochę kilkuakcentowo. Bardzo dużo, naprawdę. Ładnie w ogóle ta animacja z obkręceniem. Czy nie? Czy tutaj? Tak, jest nieco jeszcze do dopracowania, bo tu, nie czy ja zdołam pokazać, tu coś tekstury jakoś jeszcze jakoś ładują, co jest to w ogóle możliwe. Ale fajny ma wydźwięk, oj, mi się już podoba.
Yeah!
This is my party.
Tarcza jest ciekawa i od razu mówię, nie przejmujcie się tymi przerwami na tej tarczy, to raczej nie powinno przebić, bo to jest po prostu taki akcent. No chyba, że zaraz się okaże, że jednak. No przy złapaniu są jeszcze jakieś tam akcenciki przy skinie. Teraz ult.
Uh, buy something. Mine.
Jest muzyka, ale dalej to samo jak w przypadku Sky, jest taki też dźwiękiem tego defaultowego.
You're mine.
Ale muzyka jest fajna. Oj, bardzo fajna.
First blood.
Sounds X L N T. Whoa! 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 Whoa!
Okej. To chyba widzę, że ten sam tekst w jednym i drugim.
Hey, I have some M um, sure.
W sumie to jest pierwszy chyba taki przypadek.
What's up? Good luck. Have fun.
To od razu sobie jeszcze ustawimy sobie trzecią osobę.
Mm, yeah, sure. Pretty please? Well, I am not worthy. Yep. Take it all in. My bad. My bad. Uh, no.
Eee, co jeszcze?
Nicely done. It's done.
Eee, o, właśnie.
Pretty please?
To już było. Eee,
Follow me!
dobra. Strzały. Fajnie to wygląda.
Come here.
F K.
Here we go!
Tarczą.
You're mine.
Dobra. I jeszcze mi zostaje jedna rzecz. F K. No i dobra.
<laughs>
Pozostaje tylko jeszcze z jednym tekstem i będzie już done.
Pathetic. I've seen bots do better than you.
Pokazuję jeszcze z wyglądu. Mniej więcej wygląda. Motek.
Lay down your life for me. Be ready to fight and to die.
Nie no, serio, to chyba maską bardziej wygląda.
For the house, I stand stalwart.
Ciekawe.
Dalej defaultowo z tekstem przy używaniu emotki. To powinni trochę to tutaj dopracować. Wiadomo, w każdym dosłownie skinie jest defaultowy, a powinno być do każdego skina. Tak jeszcze douzupełnione, bo to raczej wtedy będzie lepiej wyglądało, lepiej brzmiało.
Oh, hey, it's me.
Dobra, czas na V I P a. I teraz tutaj w tym drugim przypadku wam pokażę, jak wygląda z, z tego wolniejszego, chociaż tutaj raczej nie powinno być. Tak, dokładnie, nie będzie jakieś za dużo modyfikacji. O, tutaj już jest chyba trochę inaczej. Tam pociski chyba dalej są te same, tu przy F C podobnie. No, myślę, że jest, jest mała różnica w porównaniu od Sky.
Buy something. You're mine.
Fajne, fajne, naprawdę. Z tego skina na pewno.
Today, fortune will favor the bold.
Mm.
Don't worry about it. This is my party.
F K.
Here we go! You're mine.
First blood.
Sounds X L N T.
Ja muszę coś dodawać. Znaczy, pomijając już tam fakt jeszcze takich dodatkowych dopracowań, które myślę, że wypadałoby to zrobić, ale pamiętam, że raz było tak podobnie chyba na ostatnim albo jeszcze poprzednim, ale dobrze, że akurat to dopracowali, bo to było po prostu widać.
Hey, I have some expendable income.
Ale niektóre doróbki to się po prostu dokończało w następnym patchu. Według mnie podobna sytuacja, chociaż ciężko powiedzieć, chyba wydaje mi się, że jeden jak i w drugim przypadku tego skina się bardzo podoba, no bo wrócił piesek, który <laughs> jeszcze wyszedł, ale jeszcze na dodatek wraca. Nie no, na pewno może się to podobać, ciekaw jestem waszej opinii. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, co o tym sądzicie, dajcie łapkę, no i mam nadzieję, że będziecie to akurat grać. I podobnie, czy będziecie tutaj kombinowali z modyfikowaniem, czy zostawiacie tak w całości. Także jakby co. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się mocno, do zobaczyska. Cześć!